Dużo młodzieży na sali? W takim razie może od czegoś dla młodzieży na luzie zacznę. Dla przypomnienia. W pałacu, a nie gdzieś w krzaczkach, mieszka dziś kaczka dziwaczka. Bo wbrew zdrowym kaczym nawykom zajęła się polityką. Dziwaczy więc tak okropnie, że niech to wszystko gęś kopnie. Jajkom w kampanii obiecywała, że równo będzie je traktowała. A teraz, mimo tej obiecanki, faworyzuje tylko PiS. Anki. Ważne spotkanie miała mieć kaczka, lecz przeczytała coś o ziemniaczkach i na spotkaniu nie było kaczki, bo nagłej z nerwów dostała sraczki. Śmierć lub pierwiastek, raz powiedziała, z honorem za to już polec miała, ale niestety inni w Brukseli matematyki takiej nie chcieli. Więc gdy dostała tam figę z maczkiem, to wycofała się z tego raczkiem. Za to do domu, kiedy wróciła, wielkie zwycięstwo swe ogłosiła. A na krytykę zbędnej fotygi stwierdziła, że to niecne intrygi. Jak każda kaczka chętnie się czubi, a już obrażać to wprost się lubi. Gdy nie po linii ktoś się odzywa, ręki nie poda, znajomość zrywa. Ojciec dyrektor, jeden jedyny, jak go zobaczy, to po niej spłynie. Bo ma zasadę, którą się chlubi. Jak mówi sprawiedliwość, to mówi. Więc gdy z układem poszła na bój, z braku innego rozbiła swój. Bo jedna droga tylko jej droga, by w imię Boga mocno bić wroga. I z początku obóz wrogów był mały. Komuchy, geje i liberały. Lecz bardzo szybko się okazało, że innych wrogów też jest niemało. Od 2 lat z górą już jej wiadomo, kto stoi tam, gdzie stało ZOMO. Więc dziennikarze, największe dranie, po nich lekarze, Niemcy, Rosjanie, lecz wszyscy oni to duperele wobec Platformy z Tuskiem na czele. Najlepiej, żeby Tusk był w buraczkach. I o tym marzy kaczka dziwaczka.